Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament i cieszę się, że zdecydowaliście się dzisiaj razem ze mną rozpocząć ten poranek nad Słowem Bożym. Chciałbym, abyśmy dzisiaj wspólnie rozważyli pokrótce fragment zapisany w Dziejach Apostolskich w jedenastym rozdziale i tam wersety dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem. W owym to czasie przyszli do Antiochii prorocy z Jerozolimy. I powstał jeden z nich imieniem Agabus i przepowiedział natchniony przez Ducha, że nastanie wielki głód na całym świecie. Nastał on też za Klaudiusza. Bardzo ciekawy fragment, który mówi o tym, że również w czasach Nowego Testamentu, nie tylko w tych starotestamentowych czasach, ale również w czasach Nowego Testamentu byli prorocy, którym Bóg przepowiadał pewne rzeczy, za pomocą których chciał, żeby właśnie e, oni informowali lud o tym, co się będzie działo. E, według pierwszego listu do Koryntian, czternastego rozdziału, wersetu trzeciego, dar proroctwa został ustanowiony do budowania Kościoła i po to, żeby napominać, budować i zachęcać. To jest główny dar, główny cel daru proroctwa. Więc nie przewidywanie przyszłości, co też jest fajne i potrzebne, ale jest to taki, jakby można powiedzieć w cudzysłowie, pozytywny efekt uboczny tego daru. Natomiast przede wszystkim Bóg chciał w ten sposób docierać do swego ludu z przesłaniami aktualnymi na dany czas, w jakim żyli. I zazwyczaj, kiedy następował jakiś przełom w historii, w życiu narodu izraelskiego, był powoływany prorok, który miał przekazywać im Słowo Boże i prowadzić ich we właściwym kierunku. Czy to na przykład, gdy nastał czas niewoli babilońskiej, czy czas dobrobytu za czasów Salomona, i czy jakieś tam inne e, wydarzenia. Zawsze Pan Bóg miał swoich ludzi, swoich proroków, którzy głosili to, co on im kazał. I niezależnie od tego, czy było to poselstwo wygodne do słuchania dla ludu, czy też nie, taki prorok miał za zadanie iść i głosić. Byli przecież prorocy, którzy byli zwiastunami sądu, gniewu Bożego, jak na przykład Eliasz czy Jeremiasz, ale byli i tacy, którzy zachęcali, e, którzy dawali nadzieję, którzy budowali, tak? Tak jak na przykład Ozeasz, który zapewniał o, o Bożej miłości, Bożej przychylności mimo niewierności ludu.
Natomiast tutaj Agabus przepowiada wielki głód. I tutaj chciałem skupić się na dwóch kwestiach, jeżeli chodzi o ten fragment. Po pierwsze, chcę powiedzieć, że dar proroctwa nie zakończył się na apostołach. Nie był też zarezerwowany wyłącznie dla jakiejś określonej grupy ludzi. Oczywiście Pan Bóg na przestrzeni wieków nadal powoływał swoich proroków. Ale wiemy ze Słowa Bożego, że w czasach ostatecznych Pan Bóg wyleje swojego ducha na cały swój lud i da im dar proroctwa w celu dokończenia dzieła ewangelizacji całego świata. Również ty i ja możemy znaleźć się w tej grupie, jeżeli całym sercem będziemy oddani Panu i będziemy wierni Jego Słowu. Mówi o tym Księga Joela, trzeci rozdział, i tam wersety od pierwszego do piątego. A potem wyleję mojego ducha na wszelkie ciało i wasi synowie i wasze córki prorokować będą, wasi starcy będą śnili, a wasi młodzieńcy będą mieli widzenia. Także na sługi i służebnice wyleję w owych dniach mojego ducha i ukażę znaki na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie ów wielki, straszny dzień Pana. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, będzie wybawiony, gdyż na górze Syjon i w Jeruzalemie będzie wybawienie, jak rzekł Pan, a wśród pozostałych przy życiu będą ci, których powoła Pan. Więc według tego proroctwa w czasach poprzedzających przyjście Jezusa Chrystusa zostanie wylany Duch Święty. Na ten fragment w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich powoływał się apostoł Piotr, odnosząc to do siebie i do apostołów, dlatego że wierzyli, że żyją w czasach ostatecznych. Natomiast za ich czasów nie wystąpiły pewne znaki, które są wymienione chociażby właśnie w tym fragmencie, czy w Ewangelii Mateusza, Ewangelii Łukasza, gdzie słońce przemieni się w ciemność, księżyc w krew, będą znaki na słońcu, księżycu, gwiazdach. Nie było tego za czasów apostołów. I tutaj jest powiedziane, że zanim przyjdzie wielki i straszny dzień Pana, dzień sądu, to te znaki wystąpią. Młodzieńcy i, i panny będą mieli widzenia, starcy będą śnić, będą głosić z potężną mocą chwałę Bożego imienia i poselstwo przestrogi i ratunku dla upadłego świata. Duch Święty przejmie kontrolę nad całym ludem Bożym i będzie wykorzystywał każdego z poszczególnych członków, każdego z poszczególnych współwierzących do tego, żeby zanieść Słowo Boże ginącym duszom.
No właśnie, tak a propos. Dlaczego Pan Bóg zdecyduje się na to, żeby wylać swojego ducha, żeby na nowo objawić dar proroctwa? Dlatego, że nastanie głód na ziemi. I o tym mówi Amos, kolejny z proroków, w ósmym rozdziale i tam w wersetach od jedenastego do czternastego. Oto idą dni, mówi Wszechmogący Pan, że ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz słuchania słów Pana. I wlec się będą od morza do morza i tułać się z północy na wschód, szukając słowa Pana, lecz nie znajdą. W owym dniu mleć będą, mdleć będą z pragnienia piękne panny i młodzieńcy, którzy przysięgają na przewinienie Samarii i mówią: jako żyw Twój Bóg, Danie, albo jako żyw Twój ulubieniec, Berszebo. Upadną i już nigdy nie powstaną. Bardzo ciekawe. Po pierwsze, Pan Bóg zapowiada tutaj nastanie głodu Słowa Bożego. I to odnosi się również do czasów ostatecznych. Osobiście mam przekonanie, że nie chodzi tutaj o to, że ludzie nie będą mieli dostępu do Słowa Bożego. Żyjemy w takich czasach, gdzie jednym kliknięciem możesz na telefon, czy na komputer, czy na jakiś inny gadżet pobrać sobie rozmaite przekłady Pisma Świętego w każdym dostępnym języku. Czasami w swoich domach mamy kilka różnych przekładów Biblii w wersji książkowej na półkach. Mamy rozmaitą literaturę poruszającą tematykę biblijną. Mamy dostęp na YouTubie do rozmaitych rozważań biblijnych, kazań, wykładów. Ale pomimo tego będziemy przymierać głodem, my jako ludzkość. Dlaczego? Bo nie będziemy potrafili wykorzystać pokarmu, który Bóg nam dał. Zadowolimy się takimi duchowymi fast foodami, fałszywymi naukami. Pismo Święte mówi, że odstępczy system religijny napoi winem swojej szaleńczej rozpusty cały świat, który będzie w podziwie iść za jego doktrynami, za jego wskazaniami. I co jest ciekawe, tak jak w przypadku proroctwa Agabusa, głód nastał za czasów panowania Rzymu i jednego z trudniejszych cesarzy, Klaudiusza.
Tak samo będzie i w czasach ostatecznych. Lud Boży będzie ginął z powodu braku poznania prawdy pod panowaniem Rzymu, ale już nie tego cesarskiego, tylko papieskiego. I tutaj jest powiedziane, że będą ludzie, którzy będą się powoływać na Dana i na Berszebę. Amos mówi. A są to mm, plemiona i e, miejsca nacechowane odstępstwem od prawdy Bożej. I dlatego Pan Bóg mówi, że oni wszyscy poginą. Nastanie głód, jakiego nie było nigdy wcześniej. Nawet w średniowieczu nie było takiego głodu, jaki nastanie w czasach ostatecznych. Wtedy ludzie żyli w ciemnocie, nie mieli dostępu do Pisma Świętego. Pismo Święte było przykuwane do ścian łańcuchami, trzymane w jakichś piwnicach, żeby nikt nie miał do nich dostępu. Nawet ludzie uczeni w tamtych czasach mieli ograniczony dostęp do Słowa Bożego. Natomiast dzisiaj ludzie będą tak zmanipulowani, będą tak e, uśpieni, że pomimo tego, że mają Słowo Boże na wyciągnięcie ręki, nie będą korzystać z błogosławieństw, które są w nim zawarte i wybiorą raczej ślepotę niż podążanie drogą światłości, drogą Bożą. Żyjemy w trudnych czasach. Te proroctwo dotyczy czasów, w których my obecnie się znajdujemy. I w Twoim ręku znajduje się klucz. W Twoim życiu musi zapaść decyzja, czy pragniesz zagłodzić swą duszę na śmierć, czy będziesz podążał za wskazaniami Słowa Bożego. Nadchodzi głód, jakiego nie było jeszcze nigdy wcześniej na ziemi. Ale Pan Bóg mówi, jeżeli będziesz mi wierny, ja posłużę się Tobą do tego, żebyś nakarmił tych, którzy będą łaknąć mojego słowa. Ja wyleję swojego ducha. Będziesz moim prorokiem, będziesz moim posłańcem. Będziesz tym, który będzie innym zwiastował moją chwałę. Czy jesteś gotów na nadchodzące wydarzenia, które będą miały miejsce już niedługo? Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, chcemy bardzo podziękować Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy rozważyć ten temat. Tak bardzo ważny dla nas, dla Twojego Kościoła, dla każdego chrześcijanina, dla czasów, w których obecnie żyjemy. Boże, zostaliśmy powołani do tego, aby zanieść Twoje poselstwo światu. I nie jest to wygodne poselstwo. Ono mówi o nadejściu sądu. Ono mówi o upadku fałszywego systemu religijnego. Ono mówi o śmierci wszystkich bezbożnych, zatraceniu wiecznym.
ale mówi również o Twojej miłości, o drodze ratunku przez krzyż Chrystusa, o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę. Boże, daj, abyśmy przyjęli to w swoim osobistym życiu i abyśmy to głosili z wielkim przekonaniem i z wielką mocą i z namaszczeniem Twojego Ducha, bo nadchodzi czas, kiedy każdy z nas będzie musiał podjąć decyzję, po której stronie chce stanąć. Błagamy, aby z naszej strony była podjęta ta właściwa decyzja. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję, kochani, za dzisiejsze rozważanie. Dziękuję za to, że byliście dzisiaj razem ze mną. Zapraszam też na jutrzejszy odcinek, a na dzisiaj żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć.